And do the Harlem.
Siemano, z tej strony Polaczek kropka P L i to jest pierwszy odcinek z nowej serii z Minecraft, z Minecraft jeden kropka sześć, tak. No to zaczynamy. Tworzymy nowy świat, survival oczywiście. Okej, nowy świat. I słyszałem, że w tej, w tym, no właśnie, w jeden kropka sześć kropka dwa to jest, no w tym Minecrafcie nowym, w tej nowej wersji, yy, są konie, tak więc się postaramy o nie. Yy, tak, na razie to po prostu będziemy mm, <clears throat> zbierać drewno, tak jak na początku. O, pumpkiny. Yy, tak i po prostu seria będzie polegała na tym, że to będzie taki zwykły survival. Mm, tak, na razie <laughs> zbierzemy dynię, a potem pójdziemy szukać drewna i pójdziemy chodzić po mapce w poszukiwaniu miejsca na domek. Tak, jak już będę miał domek wbudowany, to mam zamiar iść szukać koni. Tak, będziemy ujeżdżać konie potem. Okej. To teraz zbierzemy jeszcze trzcinę. Nasionka. Okej. Dobrze, to... O Jezu. <clears throat> Nie widzę nigdzie drzewa. Drewna, drzewa, drewna. Lola. <clears throat> Owce. Nazbieramy, zabijemy owce. Owca terrorystka. Mhm. Jedna. Dobrze. Robimy drugą. <sighs> Okej, nazbieram szybko wełnę. Szczerze, to jeszcze nawet... Jeszcze nawet nie patrzyłem w ogóle ten... Mm, no, na tego nowe, na tą nową wersję Minecrafta. Zupdate'owałem i tyle. Kurczę. O, drewno. Dużo drewna. <clears throat> A i teraz mam taki dylemat, gdzie właśnie mam zamieszkać, bo z jednej strony fajnie by było mieszkać w górze, a z drugiej strony też byłoby fajnie mieszkać w domku. Ja ale chyba będę mieszkał w domku, taki sobie wybuduję. Będzie fajnie.
Widzę was. Okej, zbieram drewno. Drzewno. Hmm. Zbieramy drewno. Zbieramy drewno. Okej, tyle chyba powinno starczyć. Mam czterdzieści cztery. A jeszcze zbierę, zbierzemy te brzozowe i możemy uciekać.
What's going on? My name is Jordan, or Captain Sparklez, as many of my channel suggest, and this was a collaborative effort myself and my
Oby nas nie złapał, oby nas noc nie została. A i jeszcze tak, y, odcinki po prostu będą tak dziesięcio, piętnasto, może dwudziestominutowe.
who is this vocals His page is linked in the description. He's a really nice guy, he's hugely talented, and has done and will continue to do in the future, and I think without a doubt you'll really enjoy his stuff.
Okej. Wezmę kwiatka, będę latał z kwiatkiem. O, kwiatka. Jest potrzebne mi jakieś zwierzęta, które dają mięso.
Uh, together is song, animating and editing the visuals, as well as recreating the dynamite instrumental using Minecraft's note blocks and writing the lyrics with a bit of input from Igor.
Kurczaki. <clears throat> Okej.
Also, an enormous thanks goes out to Igor's friend who is also linked below.
Sam tego chciałeś. Mogłeś się na mnie nie patrzeć.
Job producing the song, mixing the note block tracks I sent him with Igor's vocals and some synthesizer in order to give the song its depth.
Hmm, mam cię. <clears throat>
Anyway, uh, that's about it. I really do hope you enjoyed it, and uh, I'll see you later.
Hmm. O ty. O ty. Jak spierdziela. Mam go. Okej. Mamy trochę mięska, aż trzy. To zjemy sobie. Tak, jem mięsko twojego. Otrułem się. To przez ciebie. Jak ucieka. Lol. Co oni teraz? Zwierzęta mają większego speeda? Lol. Dobra, zwijam. <clears throat> Kurczę. Aha, zrobimy sobie teraz e, crafting table. Crafting table. Kill off. Kopiemy się w ziemię, wykopiemy trochę kobla. Zrobimy lol. Fajne. Aha, plus dwa attack damage. Lol. Mamy większego damage'a. Ok, ja. Już mi się zaczyna podobać ten nowy Minecraft. Znaczy nie nowy. No w sumie to możesz powiedzieć, że nowy. A szczerze to wolałbym tą starą wersję, tą betę. <sighs> Okej. Nakopiemy trochę kobla. To może wykopię, albo dobra, nie.
Okej, szybko. Ile już mamy? dziesięć. Dobra, starczy. Leci. Szybko siekierka. Okej. Plus cztery atak. A zobaczymy, ile będziemy mieć. A miecz też sobie zrobimy od razu. Plus pięć atak. Dobra. Szybko pozbieramy jeszcze trochę drewna. <clears throat> Biom zimowy, lol, jakiego nie lubię. Dobra, bierzemy miecz, lecimy. Świat. Minecraftowy świat. Lecimy z mieczem w dłoni. Kurde. <clears throat> Szybko lecimy. Piesek. Pieski. Gotowy. Ok. Dżungla. Dżungla. Okej. Potrzebne mi to. Szybko. Parkour. Eee, nie wyszło mi. <clears throat> Kurde. Kurczak. Mm. Oj, chciałem zrobić skok jak ninja. Ale nie wyszło. Na strzała. Dobrze. Mm, to możemy tutaj wrzucić. To też. To możemy tutaj zjeść.
What's going on? My name is Jordan, or Captain Sparklez, as my YouTube channel would suggest, and what you just watched was a collaborative effort on behalf of both myself and my friend Igor, or TryHardNinja, who was responsible for the song If you're unfamiliar with him, his YouTube page is linked in the description.
A nie otrułem się dobrze. <clears throat> Kurczę. Okej. Przejdziemy przez dżunglę.
He's a really nice guy, he's hugely talented, and has done and will continue to do more of these musical parodies in the future, and I think without a doubt, you'll really enjoy his stuff.
Siekierą. Mm. O lol, lol.
I, on the other hand, was responsible for assembling, animating, and editing the visuals, as well as recreating the Dynamite instrumental using Minecraft Sandbox and writing the lyrics with a bit of input from Igor.
Jakby... O, drewno. Drzewno.
Also, an enormous thanks goes out to Igor's friend Chris, whose channel is also linked below.
Okej.
He did an incredible job producing the song, mixing the no-plug tracks, and in Igor's vocals and some synthesizers in order to get the sound.
Sadzonka, przyda się. Jak znajdziemy miejscówkę, gdzie nie ma drzew, to będziemy sadzić. Kurde, jedzenie, lol.
Anyway, that's about it. I really do hope you enjoyed it, and uh, I'll see you later.
Będę się śmiał, jak zginę pierwszy, w pierwszym odcinku.
O. Dobra. Szybko tutaj. Cyk, cyk, cyk. O, spierdziela. Chyba naprawdę mają speeda większego te zwierzęta. Jak kura zapierdziela normalnie. Boże, pustynia. Może będziemy wioskę N P C. Nie, ja w to nie wierzę po prostu. Bierzemy kaktusy. O, widzę coś. O, świetnie. Ale by to nie było żadnej pułapki. Zobaczymy, może będzie jakaś skrzynka. Znajdziemy jedzenie. Okej. <clears throat> Okay. O. Chyba nie ma jedzenia. Zbieramy sandstone'a. Tak, to jest sandstone. Sandstone. Dobrze. Ale szybko się zbiera sandstone'a. Sandstone'a. Okej, dobra, nie chcę się jeszcze go zbierać, lecimy. Teraz ten, Minecraft, ten świat Minecraftowy jakoś inaczej wygląda niż wcześniej. Tak mi się zdaje. O, jak Boże się wystraszyłem. Te, a ten yy, głód chyba zabija, zabiera chyba tylko do pół serduszka, prawda? Chyba. Oby tak. Chyba, że się pozmieniało. Nie, jaki mamy? Normal.
Creepers, you're mine.
Dam na easy.
Dig up diamonds and craft those diamonds and make some armor.
Kurde, nie, no Boże.
Yourself M L G Pro, so it's made of diamonds.
<laughs> Nie, ja się boję. Lol, ja zginę w pierwszym odcinku.
Torchlight all night long to get you ready for the big fight. Every single day and the whole night, creepers out prowling. All right.
To ja się wkopię teraz w tą górę.
My revenge, that's what I'm gonna do. I'm a warrior, baby. What else is new? And my blade's gonna tear through you.
Hmm.
Bring it.
I za chwilę skończymy w tej górze.
Yeah.
Tak, oczywiście nie będę tu mieszkał, tylko tak na razie się wkopałem. Tu zakończymy nasz odcinek.
It's on.
A mnie zlogowało, lol. Znajdziecie mnie. To się śmiał teraz taki szkielet. I strzał i dedam. Lol. Okej. To chyba już będziemy kończyć, tak?
Mam drewniany kilof, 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 który zadaje e, e, dwa damage'a. Okej, to w tym odcinku to już byłoby na tyle. Jeżeli film wam się podobał, to oczywiście mnie subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, mam kilo w stonie. Łapkujcie i cześć.